Wszystkim, o czym śnię, głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie nad brzegiem nocy, brzegiem dni. Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił.
Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę. W ramionach skryć się Twych. Chwyć mnie i nieś,
Niech niebo będzie,
niech niebo bliżej będzie,
o,
tak bardzo chcę. W ramionach skryć się Twych.
Nie bójmy się uwielbiać Pana Boga. Wznieśmy wszyscy ręce. Wszyscy ręce i zaśpiewajmy jeszcze raz. Nie bójmy się stracić dzisiaj sił dla Niego. To jest wieczór dla Niego, wieczór dla Jezusa. Niech pójdą wszystkie nasze siły. Jutro już będziemy na Jasnej Górze, odpoczniemy przy naszej Matce. Śpiewajmy dla Niego. Niech nie opadają nasze ręce.
W cieniu Twoich rąk ukryj proszę mnie. Gdy boję się, gdy wokół mrok, bądź światłem, bądź nadziei gniew. Wszystkim, o czym śnię, głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie nad brzegiem nocy, brzegiem dni. Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił.
Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie. Tak bardzo chcę, tak bardzo chcę. W ramionach skryć się w Twych. Chwyć mnie i nieś,
Niech niebo będzie bliżej.
niech niebo bliżej będzie.
Tak bardzo chcę.
Tak bardzo chcę.
W ramionach Twoich.
W ramionach skryć się Twych. Chwyć mnie i nieś,
Niech niebo będzie bliżej.
niech niebo bliżej będzie. Tak bardzo chcę, tak bardzo chcę.
Tak bardzo chcę. W ramionach Twoich.
W ramionach skryć się Twych.
Tobie, Panie Jezu, chcemy wyrazić wdzięczność za wszystkich, którzy nas przyjmowali na naszej drodze, za wszystkich, którzy otwierali nam swoje domy, oddawali nam swoje pola. Przede wszystkim dzisiejszego wieczoru brawami dziękujemy za Jaskrów, za zawsze serdecznie tu witamy. Przypomnij sobie może to jedno spojrzenie kobiety, mężczyzny, których minęłaś, minąłeś po drodze i którzy bardzo chcieliby iść na Jasną Górę, ale nie mogli. Ja widziałem wiele takich spojrzeń. Łzy w oczach, starszą panią, która podbiegała do krzyża pielgrzymkowego warszawskiej pielgrzymki, aby go ucałować, aby swoją intencję oddać. Jezus zmartwychwstaje w moim i Twoim życiu. Za wszystkich, których spotkaliśmy na naszej drodze podczas tych ostatnich dni, Tobie, Jezu, chcemy serdecznie dziękować.
Także teraz, żeby jeszcze w pełni się nie wyciszyć, bo Jaskrów nie słynie z tego, że jest cicho. Wszyscy brawa, uwaga! Słychać Jaskrów? Jaskrów A P M dwa tysiące trzynaście, tak jest. Dobrze, niech to będzie radosne uwielbienie. Teraz zagramy taką piosenkę, w której potrzebujemy waszej pomocy. Będziemy klaskać i, i grać taki rytm. Uwaga, pierwsze uderzenie o klatkę piersiową. Tak, drugie pstryknięcie. Tak, i trzecie klaśnięcie. Uwaga, i to będzie na trzy. Spróbujemy na próbę, uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Trzymamy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze, ale jeszcze wszyscy, wszyscy. Dzisiaj nie odpoczywamy, bracia, siostry. Tak jest. I trzymamy, trzymamy, klaszczemy i śpiewamy. Trzymamy rytm, Jaskrów.
Kocham, więc nie muszę się bać. Nie muszę bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Zabierz strach. Kocham, więc nie muszę się bać. Nie muszę bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Zabierz strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Zabiera strach. Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, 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 Jezus daje ci miłość swą. Miłość swą. Nie lękaj się, nie lękaj się, nie lękaj się. Nie, nie lękaj. Jezus daje ci miłość swą. Nie lękaj się, Nie lękaj się, nie lękaj się, nie lękaj się. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Kocham, więc nie muszę się bać, nie muszę bać. O, zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz strach. Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, Jezus, o Jezus, Jezus.
Jezus drogą. Jezus Jezus
Prawdą. Życiem!
Moim i Twoim życiem jest Jezus Chrystus. Jeżeli do tego życia Jego zapraszam. Podczas tych naszych rekolekcji w drodze zapraszaliśmy Go codziennie rano. Żegnaliśmy się z Nim wieczorem na dobranoc, ale także i przede wszystkim była obecna jeszcze jedna osoba, bardzo ważna w naszym pielgrzymowaniu. O niej powiemy sobie coś za chwilę. Teraz, Jezu Chryste, pragniemy Ciebie uwielbić za tych wszystkich, dzięki którym nasza pielgrzymka istnieje. Nie chcemy Ci teraz wymieniać wszystkich służb, wszystkich osób, które są w nią zaangażowane. Ty dobrze wiesz, jak się nazywają, skąd pochodzą, gdzie mieszkają. Ty dobrze wiesz, że wszystkie te osoby zrobiły to dla Ciebie. Z miłości do Ciebie i z miłości do drugiego człowieka.
Nowy Testament opowiada nam Twoje słowa. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Jezus stawia nam poprzeczkę wysoko, ale chcemy do tej poprzeczki dążyć. Dlatego idziemy prawie trzysta kilometrów co roku, a może dzisiaj pierwszy raz, a może już któryś z kolei, aby pokazać Tobie, Jezu, że chcę, abyś był Panem i Królem mojego życia. Dziękuję Ci teraz za te wszystkie osoby, które naszą wielką i kochaną i serdeczną pielgrzymkę zorganizowały. Bądź, Jezu, uwielbiony we wszystkich, którzy oddali swój cenny czas, abym to właśnie ja, szary pielgrzym, mógł dojść na Jasną Górę.
Chwalę Ciebie, Panie,
Chwalę Ciebie, Panie,
i uwielbiam,
i uwielbiam,
wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe. Chwalę Ciebie, Panie,
chwalę Ciebie, Panie,
i uwielbiam,
i uwielbiam,
wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Panie, Tyś nadzieją,
Panie, Tyś nadzieją,
wiarą życiem,
wiarą życiem,
daj mi poznać Twoje drogi, bym nie zbłądził nigdy już. Panie, Tyś nadzieją,
Panie, Tyś nadzieją,
wiarą życiem,
wiarą życiem,
daj mi poznać Twoje drogi, bym nie zbłądził nigdy już. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielkiś Ty.
Z głębokości mórz aż po szczyty gór.
Stworzenie objawia majestat Twój. Od kolorów jesieni po wiosenny deszcz. Wszystko śpiewa Ci pieśń pełną cudownych słów. Ogłaszając niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Wszechmogący, nieskończony, klękamy przed Tobą, by wyznać to, że wspaniałym Bogiem Tyś jest.
Zachwycie
Kto uwalnia błyskawic moc w czasie burz, kto maluje kolory porannych zórz. Słońce stworzył na niebie i dał mu swą moc. Orzeźwienie przynosi gwiaździstą noc. Tylko Ty, niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest.
Zawsze dobry, miłujący, znasz moje serce i mimo to wciąż kochasz mnie.
Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś Zawsze dobry, miłujący, znasz moje serce i mimo to wciąż kochasz mnie. Wspaniałym Bogiem Tyś jest.
Uwielbiamy Cię, Panie. Uwielbiamy Cię za to, że tutaj jesteś. Uwielbiamy Cię w tym naszym zgromadzeniu w Jastrowie, na trzydziestej trzeciej warszawskiej pielgrzymce. Uwielbiamy Cię, Panie. Uwielbiamy Cię, Panie, w naszej radości. Uwielbiamy Cię, Panie. Uwielbiamy Cię w naszych trudach, w, nas, w naszym zmęczeniu. Uwielbiamy Cię, Panie. Uwielbiamy Cię, Panie, w naszym życiu. Uwielbiamy Cię, Panie.
Uwielbiamy Cię, Panie.
Uwielbiamy Cię w naszych rodzinach, w naszych przyjaciołach, w naszych znajomych, w naszych środowiskach. Wszędzie tam, gdzie pójdziemy, uwielbiamy Cię, Panie.
Uwielbiamy Cię, Panie.
Uwielbiamy Cię, Panie. Gdzie, gdziekolwiek będziemy, na ulicach Warszawy, miast Polski, uwielbiamy Cię, Panie.
Uwielbiamy Cię, Panie.
I nie bójmy się modlić, nie bójmy się wznosić rąk do Pana Boga. Zachęcam do modlitwy. Nie bój się, bracie, siostro, modlić głośno, modlić się teraz do Twojego Boga. Ja wierzę, Panie, że to Ty. Ty jesteś tutaj z nami. Gdzie dwóch lub trzech jest zgromadzonych w Twoje imię, tam Ty jesteś.